Masz jakieś bloki?
Coś mam.
Ja będę płonąć? O, płonę.
Ciebie to... Tak, wypłyniecie.
Płoniesz. Masz.
O, ja zabiorę.
Dobra, tam idziemy?
Możemy iść tak, no.
Ciepło mi trochę.
Troszeczkę.
Co to się leje tutaj?
O panie, to jakieś takie dziwne.
Gdzie?
Zobacz tu.
Uuu, weźmy to.
Ja słyszałem, że tylko lawa płynie w netherze. Ej, co to za oko?
No, też o tym tak słyszałem.
Ty, co to się gapi tam na nas?
Właśnie nie wiem, też się zastanawiam. Sky, uważaj lepiej. Co to jest za krzak?
To krew! To krew.
Faktycznie, krew, ale jazda.
A ja sobie zabiorę to oczko. Dziękuję bardzo. <laughs> Łe, włosy, patrzcie.
Nieźle.
Nie zgubił ktoś? Nie wypadł komuś?
To moje, sorry.
Ała! Moskito!
<laughs>
A co ty tam robisz?
Płonę. Żywym ogniem.
Uuu, nice.
Też to lubię generalnie, ale jakoś tak się ostatnio przestałem jarać tym.
No i gdzie?
Wiesz? Mi to od razu do plecaczka wpada.
Przy ciebie.
Ahoj, przygodo.
Hoj.
A chuj? Co?
Ahoj. Jeszcze nie wiem. Musimy się gdzieś dalej dostać, ale ciężko się tu nawigować, jak mam być szczera.
No, bardzo ciężko.
Ja już nie mam też.
A ja też nic nie mam. Dobrze nam idzie.
Misiu, czemu latać nie potrafisz? <clears throat> Pani pomysł?
U. Ej, patrzcie.
Uuu, a to co?
Źródełko. Ektoplazma. Myślicie, że bije?
Kurde.
Edgard, sprawdź.
Nie wiem, skocz.
O. Chyba nie bije.
O, zamarzam. O, zimno, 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 zimno.
Ej, o, zimno, zimno, faktycznie zimno.
O, zimno.
<laughs> No cóż, bywa, nie? <laughs>
Bry.
U, patrz.
A?
Skrzyneczka.
O, skrzyneczka. Nie! Rudawki!
Uuu, ale tu.
Moje diamenty.
Uuu, okej.
No cześć, przyjacielu.
Co to?
Co tam? Au.
O, chcę się przytulić.
Tuli, tuli.
O, widzisz to?
A pomóc ci z nim, czy co?
<clears throat>
Bije mnie, ale mało.
Bo on się chce przytulić, patrz.
Słaby.
Tuli, tuli, jep. Mogę, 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 mogę.
U!
Ło!
O kurde. Przelatują przez niego szczary.
<laughs> Okej.
Bez sensu szkam.
A ja myślałem takie... <laughs> Tym razem trafisz. No nie, no tym razem trafisz.
Przeleci, ta se przeskoczy, a ja co?
A ty się radź, człowieku.
Wow, uważaj.
Halo, dzień dobry. Chciałby pan stwór porozmawiać o Bogu? Nie? No dobra. To nie.
Ała! Czemu nie ustrzegłaś?
Sorry.
Au. Palę się.
O,
Nie spalisz się, prawda?
Co tam?
złota.
Co mi dasz?
Uuu.
Ła, no nie bij mnie! No nie bij mnie, masz to złoto! Aha.
<laughs> Tam masz drugiego. Zamknięty jest.
To nie ten sam.
Zamknięty.
Z tamtym się nie lubię.
A z tamtym się nie lubisz, okej.
Dobra, chodźcie.
Okej.
Czemu to tak pusto?
Wungiel.
No bo wyczyścił wszystko.
Aha, o, więcej siodeł. Więcej siodeł.
Uuu.
Ja mam jakiś Sanctum Locator Kompas.
Ty gadasz. Działaj, działaj tym.
O!
MF Rider?
Tam. Tamtą stronę.
Co? Mamy Hunta, mamy Hunta.
No, tu.
Ile MF? Piątki jest?
<laughs> Myślę, ale tu coś jeszcze jest. Cokolwiek to jest.
Uuu.
Uuu, tutaj. Wow. Jakie to jest jakieś wejście?
Nope. Halo?
Halo?
Halo? Przeszłam tu dookoła.
Cześć.
Hello. O, te blazy, one mega dużo expa dają. O, what, kurde, co to? Ale creepy.
Wow. To jest wejście tędy.
Musimy się jakoś podbudować tędy.
Tędy, na dół, na dół. Tu, tędy. Chodźcie tu.
Mili ludzie.
Co to?
No.
Uuu.
Chodźcie tu. A czekajcie.
No, idę.
Świeczka jest. Odpalam.
O. Bufa, bufa daje.
O, coś wypadło.
O! Coś się... Ej.
Mam Treasure's Flame. Opens Brazier's Chest. Czyli mamy trzy kluczyki do skrzynki jakieś.
Tak, tu są, no.
<coughs> Ja to chcę.
Czekaj, to będzie to? To jest to, tak, no.
No i wciągnął mi.
Klikasz czy ja... A, to zaraz ci oddam.
Są, faktycznie.
Masz. Otwierasz, czy ja mam otwierać?
No, otworzę.
To dawaj. A ja pójdę na drugą w takim razie. <laughs>
Okej. Kliknęłam i co teraz?
I otwórz ją teraz.
Masz.
To otwórz ją.
Uuu.
Phasmo Arrow?
No i co teraz?
Zebrałaś wszystko?
No.
Tu są jeszcze jakieś zwykłe skrzynki. Ja to zabiorę.
Były tylko dwie skrzynki.
I mamy tyle tych serc, a tylko dwie skrzynki? Coś mi tutaj śmierdzi.
No nie, pod nami jest lawa już.
To bez sensu.
Może coś wyżej jeszcze wspominaliśmy?
Mi się przyszły.
Z tyłu tego jest zejście w dół i czekam na Edgara.
A gdzie on jest?
No napisałem do niego, ale napisał, że ma coś dobrego.
A faktycznie zejście w dół. Tylko ja się swoim misiem nie zmieszczę, bo jestem za gruba.
Witam.
Alo? <clears throat>
Generalnie to znalazłem sposób, jak wykorzystać to. Pochodziłem po tych korytarzach, co nie? I patrz.
No.
Tu masz na przykład taką statułkę, nie? Kopiesz na taką statułkę i zaraz to jest z tyłu. Fejce.
Uuu.
No.
Ogólnie wszędzie tu są te skrzynki.
I tak możemy zachodzić i otwierać. Tak, dlatego ja właśnie tak zostałem i to otwieram to cały czas.
No.
Bo są mega zajebiste rzeczy.
To co, musimy robić te eventy?
No i bym porobił. Jak na mnie starszy, ja mam jeszcze 17, co prawda, ale nie wiem, ile jeszcze tutaj zostanie tego.